Dzień dobry Państwu, zapraszam na program Spojrzenie na historię, w którym będziemy omawiać mity i ciekawostki związane z dawnymi czasami. Dzisiaj chciałem się zająć e, tematem historii, jak powstała nazwa Radzymin. Moim gościem jest Adam Pszczółkowski, e, badacz historii i właściwie detektyw chyba historii, tak trzeba byłoby nazwać. Jak poszukujecie na przykład krewnego swojego z siedemnastego wieku, to chyba do ciebie, Adam, tak?
No to zależy, gdzie ten krewny mieszkał.
No ale rozumiem, że zajmujesz się takimi sprawami.
Tak, zajmuję się takimi sprawami, ale też terytorialnie, więc. Ale Mazowsze, jesteśmy w Radzyminie, na Mazowszu, bardzo fajne miejsce i dobrze mi znane jako całość.
Ja nazywam się Zbyszek Pachulski, jestem mieszkańcem Radzymina i jestem właśnie ciekawy jednej sprawy. Adam, jak byłem w szkole, to pamiętam taką lekcję z historii regionalnej, można to tak nazwać, gdzie opowiadano, że nazwa Radzymin to pochodzi od Radzeomi, że tutaj ten cały teren to były jakieś bagna, lasy, zbójcy i była tabliczka, która ostrzegała, żeby te, to miejsce omijać.
Mhm.
Powiedz mi, co sądzisz o tym?
A chodziłeś do szkoły w Radzyminie.
Dokładnie.
A ja nie chodziłem do szkoły w Radzyminie i też o tym słyszałem. E, więc ta legenda wypłynęła mocno poza Radzymin, ale ona była połączona z Wołominem. To znaczy...
No tak, bo wo- wołomin to wołami omiń.
Nie, wolę, wolę. Wo, znaczy ja słyszałem w tej wersji, że były dzikie lasy, zbójcy w tych lasach, napadali na podróżnych, jakaś dobra dusza, co prawda nie była w stanie wypędzić zbójców, ale była w stanie przybić tabliczki z napisami Radzomin to miejsce i Woleomin to miejsce.
Od razu się spytam, a żuromin to, że jak będziesz żurkiem jechał, to żeby omijać?
Tak, albo żeby nie, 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 może tam nie kosztować żurku, tak, czy żuru, tak, no, ale to, to nie, nie, nie na tym to polega. Ale Radzymin, Wołomin to myślę, że nie tylko my dwaj żeśmy o tym słyszeli, nie tylko osoby, które przeszły przez szkoły radzymińskie, ale podejrzewam, że znaczna część mieszkańców Warszawy to do, też dotarła ta informacja.
Ile jest prawdy w tym?
No zero.
No dobra, to w takim razie jaka jest prawda?
Prawda jest taka, że tutaj w, w okresie średniowiecza, czternasty, przełom czternastego piętnastego wieku, jeszcze niepodległe Księstwo Mazowieckie, była puszcza. Puszcza się, to bardzo różnie się ona nazwa, nazywa Puszczą Słupieńską, Słupecką. Dzisiaj jest taki niewielki rezerwat przyrody, Puszcza Słupecka. Być może mało kto o nim wie, bo sam rezerwat jest, sam rezerwat jest mikroskopijny, natomiast kiedyś to był duży las na północny wschód od y, Warszawy. Y, I na tych terenach książęta mazowieccy prowadząc, y, zwłaszcza książęta warszawscy, bo to też tu na Mazowszu też mieliśmy rozbicie dzielnicowe, Prywatyzowali grunty książęce i nadawali swoim zasłużonym ludziom, wojom, rycerzom czy kościołowi. I w ramach tych nadań powstał Radzymin. I Wołomin też.
No dobra.
A Słupno prawdopodobnie jest znacznie starsze, skoro, skoro Słupno dało nazwę owej puszczy.
W jaki sposób nadawano nazwy y, miastom, takim osadom w średniowieczu?
Mhm.
Właśnie skąd to, skąd to i...
Już, od, już odpowiem, w przypadku Mazowsza, o ile to nie była jakaś nazwa terenowa, która istniała już w świadomości, tak, od głębokiego średniowiecza, czyli na przykład jak nasze Słupno, tak, które dało początek Puszczy Słupeckiej, Słupieńskiej, mniejsza z tym, jak to nazwamy, to jeżeli książęta nadawali jakiś teren, to ten, który otrzymał te dobra, był oczywiście zobowiązany do płacenia podatków i tam jest powiedziane dokładnie, jaki wymiar jest podatkowy z tych dóbr, jest zobowiązany do wystawiania żołnierza na pospolite ruszenie mazowieckie, ale on ma jedno prawo. Prawo swobodnego nadania nazwie swego miejsca. Zazwy- zazwyczaj wybierano właśnie czy patronimiczne, czyli, czyli pochodzenie patronimiczne nazw miejscowych polega na tym, że nie wiem, mamy jakiegoś Władysława, który zakłada wieś Władysławowice, Władysławowo i tym podobne. Jest takie imię zapomniane w dzisiaj w Polsce, czyli Radzim.
Radzim.
Tak, Radzim. Nie Radzym, tylko Radzim.
Czyli,
To jest nieprzypadkowe imię, to jest imię rodowe czeskiego rodu, bardzo wybitnego, sławnego rodu Sławnikowiniców, z których siedzibą były Libice. Te Libice zresztą po dzień dzisiejszy istnieją w czeskim powiecie Nymburk. Kraj średnio, średnio-czeski, jak mnie pamięć, środkowo-czeski, jak mnie pamięć nie myli, gdzie po dzień dzisiejszy jest kościół, znaczy kościół upamiętniający, bo są dwie postacie, tak, czyli Radim i jego brat Wojciech. O świętym Wojciechu wiemy chyba wszyscy.
czyli to jest, zaraz, czyli to jest ten święty Wojciech, który poszedł na Prusów, tak?
Tak, oczywiście.
I jego brat to jest święty Radim, tak?
Tak, który był pierwszym prymasem Polski. To jest nasz.
I to prawdopodobnie ten Radim, który zakładał Radzymin, miał imię po tym świętym.
Tak, oczywiście. Oczywiście, że tak. To odwo- odwo- wprost się odwołuje, tylko trzeba pamiętać jedną rzecz, że ród Sławnikowniców i dwaj jego wybitni przedstawiciele, dwaj bracia, Radim i Wojciech, którzy, tu dokończę, warto pojechać do Libic i zobaczyć ich pomnik, bo jest tam pomnik o, o, upamiętniający obu braci, jest dawne grodzisko, z grodziska oczywiście nie ma żadnego pałacyku, zamku czy cokolwiek byśmy sobie wyobrażali, więc tylko czyste grodzisko, no i kościół świętego Wojciecha, jak najbardziej parafialny, tam się znajduje. Ponieważ obaj panowie funkcjonowali nie tylko w świecie słowiańskim, ale w świecie łacińskim, a zwłaszcza w świecie Kultury języka niemieckiego, czyli cesarstwa, cesarstwa niemieckiego, więc musieli mieć równolegle przybrać imiona, które by odwoływały się czy do kultury łacińskiej, czy do kultury niemieckiej. I w przypadku świętego Wojciecha podczas bierzmowania przyjął imię niemieckie Adalbert, które zostało później skrócone do Albertus, tak, łacińskiego, znaczy zamiennik łaciński jest Albertus. W związku z tym, jeżeli znamy kogoś o imieniu Adalbert czy Albert, współcześnie też w naszym społeczeństwie takie osoby żyją, to jest to dokładnie samo co Wojciech.
No, chcesz mi powiedzieć, że i z Radimirem też tak było?
Tak, tak, oczywiście tak było, tylko że tutaj nastąpiło coś innego. Nie imię z bierzmowania, tylko poszukanie łacińskiego odpowiednika tego imienia.
Tak jakby tłumaczenie go.
Tak, tak jakby tłumaczenie, to tłumaczenie jest Gaudenty.
Gaudenty.
Tak. A oczywiście Gaudentych też dzisiaj współcześnie nie mamy. Ani Radzimirów, ani Radimirów, ani Gaudentych. Do wprowadzenia postanowień Soboru Trydenckiego, czyli to jest rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty szósty, ósmy, to jest akurat diecezja płocka, poznańska miały troszeczkę inne lata, ale to mniejsza z tym. Była swoboda nadawania imion dzieciom. Po wprowadzeniu postanowień Soboru Trydenckiego imiona musiały być związane z chrześcijaństwem, co najmniej czy Biblią. Czyli Adam jest okej, ale Zbigniew to już nie za bardzo. I ten Radzim jakby w naszej kulturze, w naszej kulturze, w naszym społeczeństwie zupełnie zanika i zniknął kompletnie. I to jest bardzo też ciekawe, że po Soborze Trydenckim, po Synodzie Piotrkowskim zezwolono, Kościół katolicki zezwalał dalej nadawać dzieciom imię Wojciech. Ono było w metrykach, w dokumentach łacińskich zapisywane jako Albert Adalbertus, natomiast w polskich było Wojciech. Nie było z tym problemu, dlatego Wojciechy są jakby w naszej kulturze języka polskiego i po dzień dzisiejszy każdy z nas zna iluś tam Wojciechów, tak? Wojtków, Wojciechów i tak dalej. Natomiast Radimirów, nie, znaczy Redimów nie mamy, ani jednego, co najwyżej jakieś tam Radosławy, Radomiry, ale nie ra, Radzimy czy ra, Radimy. Natomiast zupełnie inaczej w Czechach. W Czechach w kulturze języka czeskiego to przetrwało. Według badań czy zestawień statystycznych współcześnie osiemnaście tysięcy obywateli Czech nosi to imię.
Słowiańskie imiona coś znaczyły. One były pewną zapowiedzią tego, tego młodego człowieka, który się rodził.
Mhm. Mhm. W obu przypadkach jest to radość, cieszenie się. Tak? Wojciech się cieszy, Rad, Radim się raduje.
No dobrze, czyli
Czyli to są imiona radosne, oba.
Stąd y, Gaudente, bo to jest od łacińskiej gaudeamus, tak na przykład.
Słowo to powinno nam się kojarzyć z dwoma, z dwoma pieśniami. Pierwsze to jest, i to są pieśni średniowieczne, które gdzieś funkcjonują gdzieś od trzynastego wieku. Pierwsza to jest e, Gaude Mater Polonia, czyli Ciesz się Matko Polsko. To jest jeden chyba z naj, najstarszych pieśni polskich, która się uchowała. A, dru, a druga jest ta, która się śpiewa na otwarcie roku akademickiego, czyli Gaudeamus Igitur. Czyli radujmy się.
Słuchaj, to jest bardzo ważne.
Tak.
Przynajmniej dla, moim zdaniem, mieszkańców Radzymina. Czyli mhm. Radzymin to nie jest Radzyomiń, tylko to jest miasto radości, bo to jest miasto, które założył człowiek o imieniu Radujmy się, tak?
Tak, no, no radujmy się, tak, no, raduj się, no, raduję się właściwie.
Czyli, czyli Radzymin bliżej mu do nazwy miejscowości Wesoła niż do... Omijajmy to, tak?
Tak, znaczy no wesoła radość, no to, to, to jest, ja bym to, ja bym to tak zrobił, że wesołą bym widział z Wojciechem, a radość z, z Radzimem naszym.
Mhm. Czyli Radzymin to miasto radości.
No tak, no, nie, nie ma wątpliwości. Znaczy, albo właściwie, właściwie od tych od osób, które założyły. I teraz zaraz to wyjaśnię w jaki sposób, tak? Czyli po pierwsze, mamy pierwszego Radzima, który jeszcze w dodatku był naszym pierwszym polskim prymasem. Znaczy, to wówczas jeszcze nie było funkcji prymasa, ale był biskupem gnieźnieńskim, bo później to z, z powodu tego, że Polska się rozrasta, jest, jest dwóch arcybiskupów, czyli gnieźnieński i lwowski, i trzeba było ustalić, który jest ważniejszy, i ustalono, że ten w Gnieźnie jest prymasem. Dobra, więc, ale jest, znaczy wedle historii Kościoła wskazywane jest, że to, to taki to pierwszy, najważniejszy, nasz najważniejszy biskup. I teraz tak, nie mamy nadania, pierwotnego nadania na, yy, już odpowiadam, na pierwszy ten Radzymin, czy tam Radzimino, które jest, jak się wierzy, tuż, tuż przed wjazdem do Płońska. Natomiast wiemy, że to było, to było, to była pierwsza, pierwsza tego typu wioska, na którą nadanie musiało być gdzieś w czternastym wieku, może wcześniej.
Nie wiem, czy wiecie, Radzymin to nie jedyne.
Tak, to nie jedyny.
Jedyny Radzymin jest.
Nie jedyny, nie jedyny Radzymin, więc tych Radzyminów na Mazowszu, tak, czyli na historycznym Mazowszu były trzy, natomiast w tej chwili się uchowały dwa i po dzień dzisiejszy istnieją. Natomiast to, co wiemy, to, że przedstawiciele, znaczy właściciele tych dóbr należeli do rodu Brodziców, to jest ród heraldyczny na północnym, bardzo specyficzny dla północnego Mazowsza, i ich główne siedziby są właśnie w okolicach pomiędzy opactwem czerwińskim, Czerwińsk nad Wisłą, a Płońskiem, czyli na tym, na tym odcinku jest ich bardzo dużo. I jedna z tych osad, jedną z ich własności było to Radzymino. I teraz Czesław który dostał nadanie na ten, na to, na tą kawałek puszczy. I wiemy o nim, że on jest również z rodu Brodziców. Więc najpierw był Radzymin pod Płońskiem. Jeden z właścicieli stamtąd dostaje duże nadanie od książąt na tereny na, w ziemi warszawskiej na północ, na północ od Warszawy i powstaje dru, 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 drugi punkt osadniczy o tej samej nazwie. Imię Radzim nie było imieniem zarezerwowanym dla rodu Brodziców. Bo czasem tak jest, że nie wiem, jakieś imię jest bardzo specyficzne.
Jak Bolesław dla Piastów.
Na przykład jak Bolesław dla Piastów, czy mamy na północnym Mazowszu ród Prusów, który zresztą wywodził się z dawnego plemienia pruskiego, bo są na to dokumenty. I na przykład w tym rodzie były imiona Santor, Obizor czy Windyka. Jeżeli widzimy jakiegoś Windykę, to my wiemy, że no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest przedstawiciel rodu Prusów, bo nikt inny, nikim, nikomu innemu nie przychodziło do głowy, żeby ta, takim imieniem nazywać dzieci, bo to było tak, tak już było mega pogańskie, tak to nie jest słowiańskie, to jest pruskie, to są Bałtowie, to nie, nie nasi. Natomiast tu nie ma czegoś takiego. To znaczy, że to, ponieważ odwołujemy się do naszego pierwszego, pierwszego, najważniejszego duchownego w naszym kościele, więc nie ma żadnego ograniczenia w różnych rodach i podejrzewam, że w różnych, to nie tylko wśród rycerstwa szlachty, tylko w różnych, w różnych warstwach społecznych, czyli wśród mieszczan czy chłopów na pewno jacyś, jakieś radzimy były. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ja przypominam to, co powiedziałem na początku, że jeżeli jest nadanie, to ja mam prawo nazwać swój teren tak, jak mi się to podoba. I po prostu to są, jeżeli są kolejne nadania, to my, my jako właściciele mamy prawo sobie nazwać tak, jak chcemy i najczęściej nazywamy tak, jak nasze gniazdo pierwotne.
Rozumiem. No zresztą tak samo było w Ameryce, no jak przyjeżdżali imigranci, to powstawały Warszawy, Paryże.
Tak. Tak, albo Brunszwiki. Jeszcze raz, żebyśmy to uporządkowali. Jest Radzim, tak? Radzim, jakiś Radzim z rodu Brodziców był właścicielem dóbr pod Płońskiem, które po dzień dzisiejszy istnieją i jego potomkowie tą nazwę przenoszą dzięki nowemu nadaniu na tereny na północ od Warszawy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, końcówka taka, in, ino, wskazuje na nazwę dzierżawczą. No, my chyba znamy bardzo dużo takich miejscowości. Wspomniany Żuromin. Wedle, wedle badań historyków północnego Mazowsza, województwa płockiego, bo to było dawniej województwo płockie, Żuromin pierwotnie nazywał się Żyrominem. Też tutaj coś zostało, czyli nie było tego żuru, tylko Żyromin, a Żyromin to jest no, taka bardzo, bardzo ważna postać dla historii Mazowsza, Czyli wojewoda Żyro. Czyli on prawdopodobnie, wojewoda Żyro z rodu Ogończyków, w średniowieczu założył, założył tą osadę i ona jest jakby, upamiętnia jego osobę. Więc sprawa jest tego typu, że nazwy też miały swoje oboczności.
Chodzi ci o to, że nawet nazwy miejscowości też żyją, też się zmieniają.
Tak, nazwy, nazwy miejscowości też żyją i w przypadku naszego Radzymina będzie tak, cztery chyba wersje, to znaczy tak, Radzimin, Radzimino, o na końcówku, Radzymin i Radzymino. Czyli cztery warianty dla naszego, ale również dla tego podpłońskiego.
Czyli podsumujmy, na początku to nie było Radzymina, tylko był Radzimin.
Tak, Radzimin.
Radzimino, coś ty...
Radzimin, Radzimino. Oczywiście, że tak. Radzimino, Radzimino.
I to kiedy mogło tak? Kiedy się mogło stać, kiedy z Radzimina powstał Radzymin?
Ja myślę, wydaje mi się, że w dziewiętnastym wieku, kiedy, znaczy może inaczej, w dziewiętnastym wieku, kiedy panował tutaj zabór rosyjski, tak, Królestwo Kongresowe czy Królestwo Polskie, ale jednak pod zaborem rosyjskim, władze rosyjskie, zwłaszcza to jest druga połowa dziewiętnastego wieku, zwłaszcza po powstaniu styczniowym, na, chciały tutaj wszystko mieć uporządkowane, żeby nie mieć wątpliwości.
Dopiero.
Więc jeżeli takie pewne ugrunto, ugruntowienie tego y w Radzyminie, to podejrzewam, że to jest lata siedemdziesiąte dziewiętnastego wieku.
Ja powiem Ci, że patrzyłem takie stare mapy, robiłem przegląd starych map z Radzyminem i po raz pierwszy nazwa Radzymin pojawiła się na mapach, no tych, do których ja dotarłem, w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym.
Mhm. Mhm. Tak. No jest to możliwe.
Dopiero.
Jest to możliwe, ale podejrzewam, że da, da radę znaleźć mapę z tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego, to którym będzie przez i.
Ja teraz jeszcze chciałem tutaj na koniec powiedzieć jedną rzecz.
Mhm.
Zacząłem podążać śladem tej legendy o tym nieszczęsnym omijaniu.
Mhm.
Muszę przyznać, że tak. Już na pewno wiemy, że ta nazwa jako Radzymin pojawiła się załóżmy w połowie dziewiętnastego wieku, czyli na pewno nie może być ta legenda wcześniejsza niż ten, ten okres.
Tak.
Generalnie Radzymin chyba w średniowieczu tak do końca na tych bagnach nie leżał, ani tych zbójców też nie było.
Lasy były. Lasy były, te lasy były zagospodarowane, yy, systematycznie tych lasów jest coraz mniej. Dzisiaj ten, ten, o tym co powiedziałem, ten rezerwat, tak, Puszcza Słupecka, nie wiem, czy nawet mieszkańcy Radzymina mają świadomość, że coś takiego tutaj jest.
Adam, chciałbym Ci podziękować za dzisiejsze tutaj nasze spotkanie. Błagam, nie powtarzajcie tej głupoty, że Radzymin to jest od Radzy Omiń. To jest miasto radości i chciałbym, żebyśmy z takim przesłaniem tutaj zakończyli naszą rozmowę.
Radujemy się.
Radujemy się. My się radujemy tutaj, bo jesteśmy w gościnie w Domku Ogrodnika, najbardziej klimatycznej restauracji i kawiarni w Radzyminie. Dziękujemy także naszym patronom, którzy wspomogli przy tworzeniu tego programu. Zapraszamy na kolejne spotkanie.
Zapraszam.